Jezu, ale śnieg pada.
Zimno.
O. Dobra, zamykamy, zamykamy, zamykamy. O Jezu. O. Ale zimno, ale śniegu dowaliło. Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Tysiąca Piw i Napraw. Dzisiaj odcinek, który będzie nieco inny niż wszystkie poprzednie, bo temat tego kanału, jak dobrze wiecie, nie tylko dotyczy motoryzacji, czyli pięknych, jednośladowych głównie pojazdów, ale też samego piwka. Także słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję wam wspaniały przepis na to, jak zrobić pysznego grzańca, takiego sikolafon, takiego mua. Dzisiaj zrobimy sobie grzańca, pokażę wam, jak ja robię grzańce. Grzańce super są na to, żeby w te takie zimowe, długie, zimne wieczory, wiecie, dobrze się rozgrzać, a grzaniec to potrafi i ja wam to dzisiaj pokażę. Także w tej chwili otwierajcie browary, bo w sumie hmm, ustawiajcie garnki na kuchni i zaczynamy. <laughs> Ajajaj, robimy grzańca. No dobra, co nam do grzańca będzie potrzebne? Ty wiesz?
Ja nie wiem.
Nie wiesz, ty nie wiesz i wy też nie wiecie, ja wam pokażę, co będzie do grzańca potrzebne. Chodźcie, pokażę wam. Do grzańca, takiego jak tutaj chcemy zrobić w tych naszych warunkach, takich wiecie, warsztatowych, garażowych. No bo właśnie tu jest klimat taki, że robimy grzańca w garażu. Potrzebna nam będzie kuchenka, taka butla gazowa po prostu z palnikiem na garnek. Oczywiście będzie nam potrzebny garnek, będzie nam potrzebne rzecz jasna piwko i tak, cukier waniliowy, goździki, cynamon, cukier, no i jeszcze troszeczkę takiego prądu własnej roboty dla tych, którzy uznają, że grzaniec jest lekko za słaby, ale o tym później. Dobra, jak chcecie zrobić grzańca takiego, wiecie, w garażu, no to wiadomo, ta kuchenka jest niezbędna. Odpalamy sobie gaz. O, już się grzeje, elegancko. I tak, słuchajcie, my na przykład jesteśmy tutaj dzisiaj we dwóch. Robimy sobie po dwa grzańce, także odpalamy cztery browary i bezczelnie wlewamy je sobie do gara. No tak. Albo jeszcze zróbmy inaczej, w ogóle po dwa, tak na bogato. Słuchajcie, tak na bogato będziemy wlewać sobie po dwa. A co to? O, zobaczcie, jak się pięknie leje. O, mm. Już go czuję w przełyku. Odpalamy dwa kolejne browarki. Lecimy. Ajajaj, jakie to jest piękne, jakie to jest wspaniałe. Wiecie co, ja tak uwielbiam grzańce, a tak rzadko się je pije. No bo to wiecie, no bo to, to taka właśnie pora roku sprzyja temu, żeby grzańca robić. No tylko taka właśnie zimowa aura Zimno na, na zewnątrz, na dworze i tak pomyślałem sobie, że dzisiaj po prostu zrobię wam jakiś taki fajny w miarę odcinek, trochę inny niż wszystkie, o tym, jak się robi porządnego grzańca. Dobra, to już mamy za sobą, browarki są, tak? Na cztery browary, które robimy sobie, no to cukier waniliowy na pewno jest potrzebny i cukier waniliowy wsypujemy cały na taką ilość. Na cztery browce wsypuję cały cukier waniliowy. Myk. O, poszło. Dobra. Goździki. Nieodłączny element każdego grzańca. Tych goździków ja myślę, że na taką ilość to tak z dziesięć, z piętnaście. Wiecie, to tak wedle uznania, co kto lubi. O, czekajcie, bo mi się tutaj trochę yy, torebka sklejowała. No i tak, goździki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no to jakiś tam nieudany, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
W moim przypadku poszalałem. Wrzuciłem sobie piętnaście goździków. Będzie super, jeszcze powiem napiszecie, że brudnymi łapami, nie? Ale dobra. No i słuchajcie, mamy jeszcze cynamon, też yy, na pewno potrzebny do takiej operacji. Myślę, że pół łyżeczki cynamonu, nie ma co przesadzać, pół łyżeczki cynamonu na taką ilość w zupełności wystarczy. Także otwieramy sobie nasz cynamon. Łach. I łyżeczka. Proszę bardzo. Pół łyżeczki cynamonu ląduje do naszego kotła. Dobra, mamy to. I wiecie co, powiem wam tak. Na taką ilość piwa myślę, że powinno się tak dozować cukier w ilości jednej łyżeczki na piwo. Także jak tutaj mamy cztery, to ja ładuję cztery łyżeczki. Wszystkie składniki mamy już dodane. Warto by sobie to troszkę wymieszać i ładujemy wszystko na gaz. Zobaczcie, jak to w tej chwili wygląda. Troszkę to potrwa, wiecie, no bo ten palnik na tej kuchni, no to nie jest jakiś taki super. A jeżeli jesteśmy w warunkach takich, wiecie, typowo garażowych, no to po prostu trzeba uzbroić się w cierpliwość. Dobra, słuchajcie, podczas gotowania tego naszego wspaniałego...
Miękkie i bogate są.
Co? <laughs> Podczas gotowania tego naszego wspaniałego grzańca zapatrzyliśmy się na niesamowicie unikatową butelkę.
Woda skalna wykonana z...
Co? Woda skalna?
Woda skalna, poczekaj.
Bo słuchajcie, mamy tutaj taki myk, że jest jakaś butelka z niewiadomym płynem, który prawdopodobnie jest jakimś alkoholem, ale tu jest wszystko napisane krzaczkami i tak naprawdę nie wiemy, co to jest. I właśnie o, tłumaczymy sobie, co to może być. Bo nie wiemy w sumie, co z tym zrobić. To jakaś benzyna ekstrakcyjna, co? Jak za...
Jak za pierwszym razem.
Jak za pierwszym razem? Takie jest tłumaczenie tego? Jak za pierwszym razem?
<laughs> Jak za pierwszym razem.
Uuu. <laughs> No dobra, to może być coś bardzo ciekawego, chociaż boję się tego spróbować. Ale nie boję się spróbować tego, co właśnie tutaj nagotowaliśmy. Widzicie? Pięknie dymek idzie i przez to, że właśnie zagapiliśmy się na tą butelkę, trochę nam wykipiało. Także w tej chwili przelewamy sobie to do kufelków i próbujemy. Zobaczymy, czy będzie dobre. Jak będzie słabe, to mamy tutaj jeszcze taki samogonik fajny, taki wiśniowy i można sobie troszeczkę wzbogacić tą, ten, ten nasz napój rozgrzewający. Także zapraszam zobaczyć. Lejemy. Dobra. Już są kufelki. Może ja sobie to jakoś tak złapię. Mądrze. Uhu. Jeden. Ależ to musi być pyszne. Dobra. I jeszcze na, na dwa browarki zostanie. Najwyżej jak ich zbyt szybko nie wypijemy, sobie je podgrzejemy. Będzie elegancko. Słuchajcie. O, ale to ma zapach, ale to ma zapach. Zobaczcie. Grzane piwko. Jeszcze te goździki tutaj pływają. W ogóle zobaczcie, jakie to jest super. Takie mętne lekko. Ja na przykład takie lubię, ale część z was na, może nie przepadać za takimi mętnymi napojami, to dobrze sobie wtedy wziąć sitko, takie zwykłe sitko i przez sitko sobie to przelać <clears throat> do kufelka. Ja na przykład lubię, jak mi tam jakieś takie drobiazgi, goździki pływają, także próbujemy. Mm. Ale gorące. Uh. Ale bardzo dobre. <laughs> Dawaj, ty też próbuj. Słuchajcie, wyśmienite, zarąbiste nawet bym powiedział, ale dla tych, którym no może troszkę tego prądu jest za mało, to polecam dodać sobie właśnie takiego specyfiku. Tutaj akurat w butelce po spirytusie, ale to jest taki prądzik mały, <clears throat> który nada na pewno też fajnego charakteru, fajnego smaku takiemu zimowemu napojowi. Dawaj, lejesz? O, po troszeczku.
Na pewno będzie jeszcze lepsze. Co, co kto woli. O, zobaczcie, nawet kolor się troszeczkę zmienił, widzicie? Taka od połowy ten kufel w dół jest taki ciemniejszy, góra jest taka jaśniejsza. Jakby to wymieszać, to na pewno zrobi się taki jednolity kolor, będzie super. Także co? Próbujemy? <clears throat> Najlepszego.
Próbujemy.
Mm. O, z tym lepsze.
Pycha.
No, słuchajcie, kanał, na który trafiliście, bo pewnie część z was nie jest w ogóle fanami motoryzacji, tylko szukaliście sobie informacji do tego, jak właśnie przygotować wspaniałego grzańca, to zapraszam do zasubskrybowania kanału, bo ten kanał nie tylko łączy się z piwkiem, ale też z zabytkową starą motoryzacją. W następnych odcinkach spróbuję wam pokazać tego pięknego Junaka M zero siedem z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku, który właśnie tutaj stoi, opisać, troszeczkę o nim opowiedzieć, przejedziemy się nim, także zapraszam, może akurat kogoś zainteresuje też jeszcze taka tematyka starej, zabytkowej motoryzacji. A tymczasem, no co, <laughs> my to co? <clears throat> Po browarku <laughs> i do następnego.
Opa.